Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, wow, tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Słuchajcie, widzowie, zrozumieliście przekaz ode mnie w sprawie tych komorników, niekomorników, które <laughs> naprawdę wbijaliście sobie do główki? Wow, tego typu. Właśnie, tak jak mówiłem, widzowie, to nie jest takie łatwe, jak się mówi. Wow, tego typu, widzowie. A z drugiej strony wiem, o co wam chodzi ludziom tego typu. Nie jestem palcem robiony, ani nic. Wiem, co kombinujecie, żeby Tiger wrócił do picia. A dlaczego? No to zaraz odpowiem, widzowie. Żeby nie zgłaszać do tego, że znowu Tiger popija, że o, będzie miał koło dupy pranką tego typu. Słuchajcie, widzowie, to, że raz się zdarzyło, to nie mam zamiaru powtarzać. A po drugie, zobaczcie. Widzicie? Nie udało wam się, widzowie i ludzie, zrobić taki plan, żeby wrócił do chlania tego typu. Jak chcecie, ja mogę wam dać chrzan, żebyście sobie pojedli tego typu. Wow, właśnie. Albo coś innego, no. Bo ja się z was śmieję, tego typu, ja tak myślę. A może chcecie majonez? Bo każdy twierdzi, że ja lubię majonez. Może chcecie? No. <laughs> Słuchajcie, widzowie, widzowie. Ja wiem, o co wam chodzi. Widzowie, nie jestem palcem robiony ani nic. Tylko chodzi o to, bo wasz plan był takim do zrobienia, żeby mnie namawiać do picia, żebym powiedział do takich starych klimacie jak kiedyś. Tego typu. To was rozpierdoliło, że znam wasz plan tego typu, ludzie tego typu. To, że się tak raz stało, to nie znaczy, że takie wraca do picia. Wow, tego typu. Mam dla kogo żyć, dla córki, dla żony, tego typu. A nie jak wy, że jesteście na ganuszu rodziców, macie w dupie, bo macie jeść, mieszkanie, inne rzeczy, a ja muszę zapierdalać. Tego typu. No, słuchajcie, widzowie. Taka to jest realia, widzowie, słuchajcie.
Ja tak się zastanawiam nad czymś, nad czym nie wiem, czy wy macie coś w główce źle poustawiane, czy po prostu rodzice wam za dużo dają i wam się pierdzieli. Idźcie na swoje lepiej. Warte świeczki. Wow, tego typu. Nie na gorączku rodziców, bo ja się teraz z was śmieję. Ludzie tego typu. <laughs> Wow. Widzicie, widzowie? Ja wiem, bo chcieliście, żeby Tiger wrócił do picia. <laughs> No, ten plan poszedł wam w kosz pod miną. Tego typu. Uuu. Przykro, co? Że nie udało wam się omotać mnie. Żebym Tiger wrócił do picia. Kiepski ten plan był. Wiem, wiem, wow. Tego typu. <laughs> Śmieję się wam to w twarz tego typu. A jeszcze coś jedno. Zaraz wam powiem coś. Tylko nie wiem. Mi się wydaje, że bije was zazdrość, że mamy koło siebie Azbestem Mary Korzenia, że nam pomagają. I teraz próbujecie przekręcić to wszystko na Korzenia, na Mary i Azbesta. Że oni są winni, tak? Że chcieli mnie rozpić, że okradli mnie z komputera. <laughs> Słuchajcie, sami w to nie wierzycie, co mówicie w planecie. Naprawdę, to jest żal.pl tego typu. Słuchajcie, widzowie, powiem tak. Azbest wziął do Belgii, bo pracuje w Belgii. On jest tylko tutaj no co do czasu. Teraz jakoś niebawem z komputerem przywiezie mi komputer, pokaże mi, jak połączyć z tym wszystkim, żeby było live z Xboxa, nie to, że przez kamerę. A po co wam się tłumaczę? No słuchajcie, widzowie, pokazałem wam tego typu. No właśnie, wy tak sobie wbiliście z główki, że tylko moi. O ja pierdolę, to ja no, produkuję się, wam mówię, a wy i tak? <laughs> Ja pierdolę. Widzowie i ludzie, obudźcie się naprawdę, bo tragedia z wami jest tego typu. Po prostu tragedia i jeszcze raz tragedia tego typu. Tragedia.
Tragedia. Słuchajcie, ludzie, ja nie mam co robić, tylko pić. No właśnie, może wy nie macie co robić, bo zawsze pod swoją dupą macie wszystko, co rodzice wam dadzą. I wam się w głowie pierdoli. A ja ze wszystkim muszę dawać sobie radę. Bez was, widzowie i ludzie. Gdzie tutaj jest jakiś tam pomoc od was? Nie ma, dupa Jasia, tego typu. Teraz robicie na odwrót, żeby zrobić coś innego, czyli wasz plan, który jest spalony. Znam wasz plan. Ludzie, chcecie mnie, korzenia, Mary i Azbesta skłócić nas. To jest następny plan, który kombinujecie, ale wam się nie udaje. Tego typu. Widzicie? Te wasze wykopki, nie wykopki. W chuja was zrobię. Tego typu. Proste? Proste. No widzicie? No ba. No ba. Widzowie i ludzie. Widzicie? Wasz plan był działania, bo jak zobaczyliście, że raz mi się tak zdarzyło, to kurwa trzeba pomyśleć, żeby taki pił. Może podsunąć mu tego, że chodź się napijemy, chodź się tam gdzieś tego. O to wam chodzi, ale nie. Sorry, sorry. I'm sorry. Tego typu. Jak się mówi, raz się zdarzyło i nie ma zamiaru się powtarzać. I kto jest górą? Wy, ludzie, czy ja? Tego typu. Słuchajcie. Ja tak się zastanawiam. Kto jest pojebany? Wy czy ja? Bo ja już sam już nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Sam nie wnikam, nie będę wnikać. Bo nie wiem już sam.
Po prostu. Nie wiem, nie wiem. Wnikać się nie będę. Tylko naprawdę nie wychodzi wam to. Ja jestem cały czas, sorry, cały czas czujny. Ja wiem, na co czekacie, ludzie. Żeby mi się nóżka zsunęła i będziecie mieli pole do popisu. No. O to wam chodzi, żebym powrócił do picia, do różnych takich tego, żebyście mieli pole do popisu. A tu dupa, przeproszeniem. <laughs> Widzicie, ja się drwę z was, śmieję z was, tego typu. O Boże. Naprawdę, wy jako ludzie w internecie to na pewno nie macie co robić? No chyba nie. Jak nie wiecie, co robić, idźcie, ogarniajcie se dom, mieszkanie, pomóżcie rodzicom, a nie oni zapytają za was. Bo na razie to wy jesteście frajerami. Nie ja, tylko wy. Wiecie, o co mi chodzi, nie będę to rozbijał ten temat jeszcze bardziej. Ludzie. I kto jest go? No, znowu taki bozo. Kombinujecie jeszcze inne rzeczy, które wiem. Czuły jestem. Czujny, jak nie wiem co. Ale sprytny jestem jako lis. Tego typu. I nie rozjebiecie mnie. Nie rozjebiecie mnie. Bo wszystkie wasze plany znam, które kombinujecie w tym roku i wam chuje do dupy wychodzi. Prosto. Tego typu. Przemyślcie sobie, zasubskrybujcie kanał i myślcie główką, nie dupą, tego typu.